Cześć amigo, witam Cię bardzo serdecznie na moim kanale. Zapraszam Cię do subskrypcji mojego kanału na YouTubie oraz do zajrzenia na mojego Instagrama Sztuka Myślenia, na którym pomagam w odrabianiu prac domowych oraz wykonywaniu projektów. Wiem, amigo, że nudzi Ci się teraz w domu, więc zabiorę Cię na grecką wyspę Rodos. Wyspa ta, oprócz swojej historycznej sławy, magicznych plaż, na których pewnie w najbliższym czasie nie będziesz miał jak się wylegiwać, ma jeszcze coś. Zmierzę teraz wymiary wyspy i powiem, o co chodzi. Jeżeli chodzi o długość, to jest to około 60 km, natomiast szerokość to w okolicach 30 km. Co za tym idzie, wyspa ta ma kształt oraz wymiary podobne do powiatu węgrowskiego. Tak, dobrze słyszałeś, powiatu węgrowskiego. Węgrów to mało znane miasto z najlepszym powiatowym systemem informacji przestrzennej w naszym kraju. I to właśnie na podstawie tego miasta, leżącego w województwie mazowieckim w odległości niecałych 100 km od Warszawy, amigo, pokażę Ci dzisiejszy temat, czyli sekcję mapy w układzie 2000. Ten węgrowski geoportal, amigo, ma mnóstwo warstw i opcji, które <laughs> naprawdę mogą Cię zszokować. Na podstawie tego geoportalu można wyjaśnić, tak jak ja teraz to robię, w praktyczny sposób, mnóstwo tematów z podstawy programowej na kierunku technik geodeta. Ale już tam bez przechwałek, amigo, wykonam teraz pomiar, abyś wiedział, jakie mniej więcej wymiary ma ten powiat, abyś mógł później odnieść to do sekcji mapy, które zaraz Ci pokażę. Cały czas będziemy poruszać się w układzie współrzędnych 2000, 2000 i sekcjach mapy w tymże właśnie układzie. Temat, który teraz pokazuję, amigo, to tak naprawdę kontynuacja poprzedniego filmu. Jeżeli go nie oglądałeś, to zajrzyj do niego. Zakładki warstwy. Wybierzmy sobie teraz warstwę, która nazywa się Geosystem Spółka ZO. Jeżeli rozwiniemy tą warstwę, to pierwsza rzecz, jaką będziemy mieli, to sekcję mapy. Wybierzmy sobie teraz PUWG, czyli Państwowy Układ Współrzędnych Geodezyjnych 2000. Włączmy teraz prostokąty, czyli godła mapy, sekcje w skali 1 do 10 tysięcy. Pamiętasz, że godło mapy składa się z trzech członów. Pierwszy to numer strefy, w tym przypadku siódma, później numer rzędu, a następnie numer kolumny. Zauważ, że te prostokąty to właśnie sekcje tej mapy. Możesz odnieść do wymiarów całego powiatu, jakie Ci pokazałem. Zmierzmy teraz, ile ma ten prostokąt. Pamiętasz, że powinno to być 5 na 8 km. I zgadza się, akurat tu mamy w metrach 5000 na 8000 metrów, czyli 5 na 8 km zgadza się z tym, co Ci powiedziałem i z tym, co jest w rozporządzeniach. Teraz pokażę Ci, jak będzie to wyglądało na różnych podkładach, na różnych warstwach. Wyłączę teraz granice administracyjne oraz wyłączę też Tobie ten podkład spod spodu OpenStreetMap bodajże. OK. I zobacz, jak to wygląda. To są takie prostokąty ułożone wokół siebie. To są kolumny właśnie i rzędy. Włączę teraz ortofotomapę i zauważ, jak wygląda to na tym podkładzie, można powiedzieć satelitarnym. Czyli taki duży obszar 5 na 8 km zajmuje sekcja w skali 1 do 10 tysięcy. Wiemy, że w rozporządzeniu nie mamy skali mapy zasadniczej w skali 1 do 10 tysięcy, ale jest to prostokąt macierzysty, który będzie później podlegał podziałowi. Wyłączę ortofotomapę, żebyś widział to dokładnie i włączę sekcję w układzie 2000 dla skali 1 do 5 tysięcy. Wiesz już, że powstaje to przez podział na dwie części z każdej strony tego właśnie dużego prostokąta w skali 1 do 10 tysięcy i powstają cztery prostokąty właśnie w układzie 2000 dla skali 1 do 5 tysięcy. Czyli zobacz, w środku masz nazwę tego dużego prostokąta, a później podzielone są właśnie te cztery prostokąty w skali 1 do 5 tysięcy. Zmierzmy i teraz powinno być na pół, czyli 2,5 km naszej szerokości i długości powinno być 4 km. Czyli mamy tą skalę 1 do 5 tysięcy, o której mówimy, że jest to najmniejsza skala bazowa mapy zasadniczej i włączając teraz ortofotomapę możesz dostrzec, jak wielki teren ona po prostu obejmuje i jak niedokładna i zgeneralizowana może być. Jeżeli na przykład przejdziemy trochę bliżej miasta Węgrów, żeby było więcej szczegółów sytuacyjnych, to zauważ, jak wielki teren to obejmuje, jak ona jest niedokładna. Wręcz będzie zbliżona ta mapa do mapy ewidencyjnej, w których nie ma aż tyle szczegółów. Następnie włączę Ci sekcję w skali 1 do 2000, wyłączając sekcję w skali 1 do 5000, ale zostawiając ten nasz prostokąt macierzysty. Widzisz teraz te pogrubione różowe linie, to właśnie nasz duży prostokąt w skali 1 do 10 tysięcy podzielony na 25 prostokątów numerowanych od 0,1 do 25 na końcu w skali 1 do 2000. Zmierzmy standardowo wymiary naszego prostokąta i powinno to być 1 km na 1,6 km, czyli 1600 metrów. Zgadza się, właśnie taki teren obejmuje Sekcja mapy zasadniczej w skali 1 do 2000. Widzisz teraz, jak to wygląda? Przybliżę Ci teraz ten prostokąt, a następnie podłożę ortofotomapę, abyś wiedział, jaki zasięg ma sekcja mapy w skali 1 do 2000. Zobacz, że dalej jest to ogromny teren i bardzo duża ilość szczegółów terenowych. Na tym terenie ciężko będzie zawrzeć chociażby uzbrojenie terenu, bo jest to bardzo gęsto usytuowane na mapie. Sprawdźmy teraz, wyłączając ortofotomapę, jak zachowają się sekcje układu 2000 w skali 1 do 1000. 1 do 1000 to podzielony prostokąt sekcji w skali 1 do 2000 na 4 prostokąty. Sprawdźmy standardowo, jakie wymiary mają prostokąty tej sekcji w skali 1 do 1000. Wymiary w skali 1 do 1000 danej sekcji powinno to być 800 na 500 metrów. Sprawdźmy, czy zgadza się to. I rzeczywiście będzie to 500 na 800 metrów. Wszystko zgodziło się. Następnie podłóżmy teraz ortofotomapę, aby sprawdzić, jaki tym razem zasięg ma nasz arkusz w skali 1 do 1000. Widzimy już teraz, że możemy tutaj bardziej szczegółowo skupić się na tej mapie, ponieważ jest to skala większa i więcej szczegółów będę mógł tutaj po prostu sobie umieścić. Nie będą aż tak zgeneralizowane. Wyłączę teraz ortofotomapę i sprawdźmy, jak wygląda skala 1 do 500 ze swoją sekcją, jaki teren obejmuje oraz jakie ma wymiary. Powstaje ona w wyniku podziału sekcji w skali 1 do 1000 na 4 równe części. Teraz przybliżę jedną z tych części, a następnie podłożę ortofotomapę znowu, abyś wiedział, jaki zasięg to ma. Ale najpierw zmierzmy wymiary tej sekcji i sprawdźmy, czy zgadza się z tym, o czym mówiłem w poprzednim filmie. Rzeczywiście zgadzają się wymiary, więc teraz podłóżmy tą ortofotomapę i sprawdźmy, jaki rzeczywisty zasięg będzie miała ta sekcja. Widzimy już teraz, że mamy już tutaj nie aż tak dużo szczegółów sytuacyjnych, ponieważ ta mapa jest najdokładniejszą mapą i mapą, z której reszta map w innych skalach jest po prostu pochodną. Pokażę Ci teraz warstwę mapy ewidencyjnej, aby pokazać Ci mniej więcej, jak wygląda ta mapa, jak wygląda mapa w tej sekcji i jaki teren, ile elementów ona może obejmować. Włączę przykładowo tą mapę ewidencyjną, tak żebyś tylko widział budynki. O, taki właśnie teren obejmuje sekcja mapy w skali 1 do 500. Na koniec, amigo, pokażę Ci, że właśnie niedaleko Węgrowa jest granica 7 i 8 strefy odwzorowawczej w układzie 2000. Rozróżnione one tutaj są kolorami, a ja zaraz włączę Ci tą warstwę z tymi strefami które rozróżnia się kolorami i możesz zobaczyć, że powiat węgrowski leży w siódmej, tu mamy siódemkę, w siódmej strefie, ale już niedaleko, bo kilkadziesiąt kilometrów na wschód zaczyna się ósma, ostatnia strefa odwzorowawcza Układu 2000. Zapraszam Cię, amigo, do kolejnego filmu, który już niedługo.